Święty Dominik Savio urodził się 2 kwietnia 1842 roku we wsi Riva w Piemoncie. Był synem kowala i krawcowej, ubogich, pracowitych i pobożnych rodziców 10 dzieci. Jako ciekawostkę podać można fakt, że nazwisko Savio oznacza w języku włoskim mądry. Już w wieku 4 lat Dominik modlił się w samotności. Często przypominał o modlitwie innym domownikom, którzy o niej zapominali. Jego proboszcz wspominał, że w wieku 5 lat chłopiec nauczył się ministrantury, przychodził z matką codziennie rano na mszę, a gdy kościół był jeszcze zamknięty, klęczał w modlitwie przed wejściem, nawet mimo śniegu i błota. W tamtych czasach dzieci przystępowały do pierwszej komunii w wieku 12 lat, jednak proboszcz zgodził się udzielić sakramentu siedmioletniemu Dominikowi. Stało się tak, ponieważ doceniał jego niezwykłą pobożność i znajomość katechizmu. Przygotowując się do przyjęcia komunii, Dominik spędzał czas na modlitwie, lekturze oraz przepraszaniu matki za wszystkie przykrości, które jej wyrządził. O dniu swojej pierwszej komunii mówił potem: to był najszczęśliwszy i najwspanialszy dzień w moim życiu. Tego dnia uczynił też 4 postanowienia. Pierwsze, będę się często spowiadał i będę przystępował do Komunii Świętej za każdym razem, gdy spowiednik mi na to pozwoli. Drugie, pragnę święcić dni świąteczne. Trzecie, moimi przyjaciółmi będą Jezus i Maryja. I czwarte, wolę raczej umrzeć niż zgrzeszyć. Postanowieniom tym dochował wierności do końca swojego życia. Mając 10 lat, Dominik codziennie chodził do oddalonej o 5 kilometrów od domu szkoły. Pewnego dnia miejscowy rolnik zapytał Dominika w upalny dzień, czy nie jest zmęczony chodzeniem. Dominik odparł: nic nie jest męczące ani bolesne, gdy pracuje się dla mistrza, który dobrze płaci. Innym razem Dominik odmówił pływania z kolegami, ponieważ przy poprzedniej okazji chłopcy zachowywali się wulgarnie, więc uważał, że łatwo byłoby w ten sposób obrazić Boga. Nauczyciel Dominika, ksiądz Culiero, zorganizował spotkanie chłopca ze świętym Janem Bosko, z którym 12-letni wówczas Dominik spotkał się w październiku 1854 roku. Chłopiec wyznał mu wówczas, że chciałby wyjechać z nim do Turynu i zostać księdzem. Aby sprawdzić inteligencję Dominika, ksiądz Bosko dał mu egzemplarz apologetycznej broszury, prosząc go o wyrecytowanie kolejnego dnia z pamięci określonej strony i wyjaśnienie jej znaczenia. Gdy ksiądz Bosko rozmawiał z ojcem Dominika, 10 minut później chłopiec podszedł do nich, wyrecytował stronę i wyjaśnił jej znaczenie. Wówczas ksiądz Bosko zgodził się zabrać Dominika do Turynu. Kiedy Dominik przybył do oratorium świętego Franciszka Salezego w Turynie, od razu oddał się pod przewodnictwo księdza Bosko.
Sumiennie pracował i przestrzegał regulaminu. Chętnie słuchał wykładów i kazań i bez wahania prosił o wyjaśnienia w kwestiach, które nie były dla niego jasne. Był posłuszny nauczycielom i starannie dobierał swoich towarzyszy. W roku 1854 w Rzymie ogłoszono dogmat o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Za radą spowiednika 12-letni Dominik odnowił swoje przyrzeczenia pierwszokomunijne przy ołtarzu maryjnym w oratorium. Matka księdza Bosko powiedziała: masz wielu dobrych chłopców, ale żaden nie może równać się z dobrym sercem i duszą Dominika Savio. Tak często widuje go na modlitwie przebywającego w kościele dłużej niż inni. Codziennie wymyka się z placu zabaw, aby nawiedzić Najświętszy Sakrament. Kiedy jest w kościele, jest jak anioł żyjący w raju. Pół roku po swoim przybyciu do oratorium Dominik wysłuchał wykładu o świętości. Trzy główne punkty wykładu zrobiły wrażenie na Dominiku. Punkt pierwszy. Wolą Bożą jest, aby każdy został świętym. Punkt drugi. Łatwo jest zostać świętym. Punkt trzeci. W niebie czeka wielka nagroda na tych, którzy starają się zostać świętymi. To zainspirowało Dominika do podjęcia świadomej decyzji o zostaniu świętym. Nie będąc pewnym, jak prowadzić święte życie i martwiąc się o to, przez kilka następnych dni był cichy i zaniepokojony. Zauważył to ksiądz Bosko, który poradził mu, aby powrócił do swojej zwykłej pogody ducha, wytrwał w regularnych praktykach religijnych i nauce, a zwłaszcza nie unikał przebywania z towarzyszami zabaw i rekreacji. Pragnąc zostać świętym, Dominik próbował fizycznych pokut, takich jak spanie na małych kamieniach i kawałkach drewna, spanie zimą pod cienkim okryciem, noszenie włosienicy oraz post o chlebie i wodzie. Kiedy przełożeni dowiedzieli się o tym, zabronili mu umartwień cielesnych, gdyż odbiłoby się to na jego zdrowiu. Ksiądz Bosko powiedział mu, że najlepszą pokutą dla ucznia będzie perfekcyjne i pokorne wykonywanie wszystkich swoich obowiązków, a największą ofiarą jest posłuszeństwo. W ten sposób Dominik ukształtował swoje życiowe credo. Nie mogę robić wielkich rzeczy, ale chcę, aby wszystko było na chwałę Bożą. Odtąd Dominik, w przeciwieństwie do innych chłopców z oratorium, nie narzekał na jedzenie ani na pogodę. Radośnie znosił wszystkie cierpienia i ćwiczył się w pilnowaniu wzroku i języka. Pewnego razu jeden z jego kolegów przyniósł ze sobą czasopismo z niewłaściwymi obrazkami i pokazał go innym. Dowiedziawszy się o tym, Dominik podarł magazyn, mówiąc: wiesz dobrze, że jedno spojrzenie wystarczy, aby splamić twoją duszę, a mimo to napawasz się tym. Ogłoszenie dogmatu o niepokalanym poczęciu Maryi wywarło wpływ na Dominika, który pragnął stworzyć trwałą pamiątkę tego wydarzenia. Z pomocą przyjaciół założył grupę pod nazwą Sodalicja Niepokalanej Maryi, której głównym celem było uzyskanie szczególnej opieki Maryi za życia i w chwili śmierci. Środki proponowane w tym celu przez Dominika były następujące: czczenie i przyprowadzanie innych do czci Maryi na różne sposoby oraz zachęcanie do częstego przystępowania do komunii.
Wszyscy uczniowie pod kierunkiem księdza Bosko uczestniczyli w comiesięcznym wydarzeniu zatytułowanym Ćwiczenia szczęśliwej śmierci. Do praktyki tej zachęcał papież Pius IX. Jego częścią była spowiedź i komunia odbyte tak, jakby były ostatnimi przed śmiercią. Pewnego dnia Dominik powiedział, że będzie pierwszym z grupy, który umrze. Stan zdrowia Dominika stale się pogarszał, ale większość czasu spędzał z przyjaciółmi, rozmawiając z nimi i dodając otuchy tym, którzy przeżywali kłopoty. Pomagał też w pracy w ambulatorium szkolnym. Na polecenie lekarzy Dominik został odesłany do domu, aby wyzdrowieć, ale kilka dni później wrócił znowu do oratorium. Ksiądz Bosko, mimo wielkiego przywiązania do Dominika, postanowił zastosować się do zaleceń lekarzy i ustalił z jego ojcem datę jego wyjazdu na 1 marca 1857 roku. Chociaż Dominik chciał spędzić ostatnie dni w oratorium, zaakceptował tę decyzję. W dniu wyjazdu z wielką gorliwością odprawił ćwiczenie szczęśliwej śmierci, mówiąc, że będzie to jego ostatnie takie nabożeństwo. Pożegnał się z księdzem Bosko, prosząc o dodanie jego nazwiska do listy osób, które otrzymają odpust zupełny, który ksiądz Bosko otrzymał od papieża. Następnie pożegnał się z przyjaciółmi z wielką czułością, co ich zaskoczyło, gdyż nie uznawali jego choroby za poważną. W ciągu pierwszych 4 dni w domu jego apetyt zmniejszył się, a kaszel pogorszył. Lekarz stwierdził stan zapalny i zgodnie z ówczesnym zwyczajem zdecydował się na upuszczenie Dominikowi krwi. Doktor zapewnił rodziców, że niebezpieczeństwo minęło i teraz pozostaje czekać tylko na powrót do zdrowia. Dominik był jednak pewien, że zbliża się jego śmierć i prosił, aby pozwolono mu się wyspowiadać i przyjąć komunię. Chociaż rodzice uważali to za niepotrzebne, posłali po proboszcza. Po 4 kolejnych dniach Dominik poprosił o ostatnie namaszczenie. Rodzice ponownie wezwali księdza. 9 marca Dominik otrzymał błogosławieństwo papieskie i przyjął namaszczenie. Wciąż zachowywał spokój i pogodę ducha. Wieczorem po wizycie proboszcza poprosił ojca, aby przeczytał mu modlitwy o szczęśliwą śmierć. Na chwilę zasnął, a wkrótce się obudził i powiedział czystym głosem: Do widzenia, tato, do widzenia. Och, co za cudowne rzeczy widzę. Po tych słowach zmarł. Przeżył 15 lat. Przyczyną jego śmierci było prawdopodobnie zapalenie opłucnej. Miesiąc później objawił się ojcu pośród oślepiającego światła i powiedział, że jest już w niebie. Wkrótce po śmierci Dominika ksiądz Bosko napisał biografię pod tytułem Życie Dominika Savio, co przyczyniło się do jego kanonizacji. Książka wraz z zeznaniami członków rodziny stanowi główne źródło wiedzy o życiu Dominika. Chociaż według niektórych Dominik był zbyt młody, by móc zostać kanonizowanym, papież święty Pius X rozpoczął jego proces kanonizacyjny.
Uznano, że kwalifikuje się do tak szczególnego zaszczytu na podstawie wykazywania heroicznych cnót w życiu codziennym. Dominik Savio został beatyfikowany w 1950 roku przez papieża Piusa XII i ogłoszony świętym przez tego samego papieża w roku 1954. W chwili swojej kanonizacji był najmłodszym kanonizowanym niemęczennikiem. Jego relikwie znajdują się w ołtarzu mu poświęconym w Bazylice Matki Boskiej Wspomożycielki w Turynie. Jest patronem dzieci i młodzieży, ministrantów oraz matek starających się o potomstwo. Święty Dominiku Savio, módl się za nami.